Hej wszystkim, tutaj WoodGlinEpoxy, czyli Tomek. Wiadomo, jak zwykle witam Was na stojąco, bo zawsze stoję, gdy kręcę live, tak troszeczkę śmieszkowo. Ale przed tym wszystkim, jeżeli zacznę, dopóki zacznę, dajcie lajka, tylko lajka, a co tam. Także do meritum. Tu tego kwiatka już musiałem troszeczkę podrasować. Wylałem taką warstwę ochronną żywicy takiej gęstej, fajna. Na to jeszcze będzie top wylany akrylowy, ochronny. No i tu złote uchwyciki. O, proszę bardzo, na tej formie silikonowej i na tym już wylanym barwnikach. I tu złoty akcent serduszkowy. Bardzo, bardzo fajny, bardzo mi się podobają takie rzeczy. I tu drugi uchwycik. Barwniki mikowe, brązowy, red wine, bla, bla, bla. Do tego brokacik. Ja dlaczego używam często kwiatów, formy kwiatowej? Bo ja je testuję, nowe barwniki testuję, bo najlepiej te barwniki się wybarwiają na kwiecie, na takich dużych formach, a na mniejszych tego nie zauważycie, jak się wybarwiają i tak dalej, i tak dalej. Także barwniki, formy silikonowe już nowe też są. No i co? Miłej niedzieli, pozdrawiam Was serdecznie, dajcie lajka. No i co? Walczymy dalej z tymi formami silikonowymi, barwnikami i tak dalej i z tą żywicą epoksydową, bo to jest to, co nas cieszy cały czas. Pozdrawiam.